Hej wszystkim, z tej strony Tomasz Frank. Dzisiaj porozmawiamy o gorącym temacie zdrowie psychiczne w erze mediów społecznościowych. Przyjaciel czy wróg? Zapnijcie pasy, bo będziemy eksplorować wzloty i upadki wpływu social mediów na nasze samopoczucie. Gotowi odkryć, co kryje się za każdym lajkiem i udostępnieniem? No to zaczynamy. Na początek pozytywy. Media społecznościowe mają mnóstwo zalet. Pozwalają nam łączyć się z przyjaciółmi i rodziną bez względu na odległość. Dla wielu są źródłem wsparcia. Grupy na Facebooku czy społeczności na Instagramie pomagają osobom z podobnymi problemami psychicznymi poczuć się mniej samotnymi. Social media to także platforma do autoekspresji, od publikowania zdjęć, vlogów, po krótkie filmy. To sposób na kreatywne wyrażenie siebie i dzielenie się naszymi pasjami ze światem. Badania pokazują, że aktywne korzystanie z mediów społecznościowych może zwiększyć poczucie przynależności i satysfakcji z życia. Całkiem nieźle, prawda? Ale chwila, moment, nie wszystko złoto, co się świeci. Nadmierne korzystanie z social mediów może prowadzić do uzależnienia, podobnie jak uzależnienie od gier czy substancji psychoaktywnych. Objawia się to ciągłym sprawdzaniem powiadomień i stresem, gdy nie mamy dostępu do telefonu. Badania wskazują, że osoby spędzające dziennie ponad 2 godziny na portalach społecznościowych są bardziej narażone na depresję. Media społecznościowe pełne są wyidealizowanych obrazów, co prowadzi do porównań i niższej samooceny. Wiele osób czuje się gorzej ze sobą, gdy widzi idealne życie innych, co może nasilać lęk i depresję. Kolejnym problemem są zaburzenia snu. Przeglądanie social mediów przed snem może utrudniać zasypianie i pogarszać jakość snu. Media społecznościowe mogą również negatywnie wpływać na relacje międzyludzkie, ponieważ ludzie często preferują komunikację online nad interakcję twarzą w twarz, co potencjalnie prowadzi do izolacji. Spójrzmy na kilka przykładów. Badanie opublikowane w Journal of Medical Internet Research wykazało, że osoby spędzające ponad 2 godziny dziennie na portalach społecznościowych są bardziej narażone na depresję w porównaniu z tymi, którzy spędzają mniej czasu online. Inne badanie z Cyberpsychology, Behavior and Social Networking wskazało, że porównywanie się z innymi na Instagramie jest związane z niższą satysfakcją z życia i wyższym poziomem objawów depresyjnych. Z drugiej strony są też pozytywne przykłady, jak kampanie społeczne na Twitterze, które pomagają osobom z zaburzeniami psychicznymi poczuć się mniej samotnymi, czy grupy na Facebooku wspierające osoby z uzależnieniami.
Jak więc zdrowo zarządzać korzystaniem z mediów społecznościowych? Ustal granice. Wyznacz dzienne limity korzystania z social mediów. Wyłącz powiadomienia, które ciągle cię rozpraszają. Unikaj porównywania się z innymi. Pamiętaj, to co widzisz, to często tylko wierzchołek góry lodowej. Regularnie odłączaj się od social mediów, może w weekend lub na kilka godzin każdego dnia. Pamiętaj, prawdziwe życie toczy się offline, wśród znajomych i w realnych interakcjach, a nie jak w serialu Rancho, tylko w internecie. Podsumowując, media społecznościowe mogą być błogosławieństwem lub przekleństwem dla naszego zdrowia psychicznego w zależności od tego, jak z nich korzystamy. Świadomość ich wpływu i mądre zarządzanie naszym czasem online może pomóc nam czerpać z nich korzyści, minimalizując jednocześnie ryzyko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.